Temat tygodnia.
Dzień dobry, tu Łukasz Lipiński, witam w kolejnym odcinku podcastu Tygodnika Polityka, Temat tygodnia. A w tym tygodniu zajmiemy się znowu nie samym tygodniem, chociaż tym tygodniem też, ale tym, co się będzie działo w tym nadchodzącym sezonie politycznym. Może aż do wakacji, zobaczymy, czy aż tak daleko zejdziemy. A moją gościnią jest Anna Materska-Sosnowska z Uniwersytetu Warszawskiego i Fundacji Batorego. Dzień dobry.
Dzień dobry, wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego w nowym roku. Może tak, zacznijmy, bo mamy taki krajobraz, może nie po bitwie, tylko w trakcie bitwy, chociaż nie lubię takich militarnych analogii, ale rzeczywiście mamy krajobraz, w którym z jednej strony mamy opozycję, która będzie próbowała w tym sezonie politycznym po pierwsze potwierdzić ten trend, który się pojawił w wyborach piętnastego października, no a po drugie będzie chciała no, stopniowo jakoś to państwo przejmować, co widać nie idzie we wszystkich obszarach jakoś strasznie sprawnie, ale też w niektórych jakoś idzie, a z drugiej strony mamy do czynienia z PiSem, który mam wrażenie, że będzie szukał takiej nowej racji bytu, w tym sensie, że ten stary PiS nie bardzo miał cokolwiek ludziom do powiedzenia i teraz mam wrażenie, że tak lekko po omacku szuka tej swojej nowej opowieści, czy takiej opowieści, która by pozwoliła tej partii no, wrócić do gry, bo na razie z tej gry została, została wyrzucona. Mamy kilka takich tematów, w których się ta rozgrywka toczy i może rzeczywiście zacznijmy od dwóch tematów, które się rzeczywiście toczą w tym tygodniu, czyli od mediów publicznych. Drugim tematem będzie sprawa pana Wąsika i Kamińskiego, ale to za chwilę. Zacznijmy od mediów publicznych i spróbujmy zajrzeć w głąb takiej analitycznej, bo nie będziemy się tu bawić we wróżki, analityczną taką szklaną kulę i się zastanowić, na czym to się skończy. Bo wiemy teraz, jak wygląda sytuacja, są argumenty obu stron i tak dalej. Mnie by bardziej ciekawił pogląd na to, czym to tak naprawdę może się skończyć w ciągu najbliższych kilku tygodni.
Czyli jednak szklana kula.
Trochę tak, ale no taka, y, mówi się o tym, że intuicja to jest takie zgadywanie, ale poinformowane, prawda? Czyli oparte na jakiejś wiedzy. Więc spróbujmy sięgnąć, tak, sięgnąć jednak po fakty i po wiedzę, a nie tylko zgadywać.
Tak, i na fakty. To najpierw zaczęłabym od tego, że ciekawe przejęzyczenie było na początku w określeniu rządzących opozycja i PiS, który został, tak, da, da, dawna opozycja.
Dawna opozycja, tak jest.
Trochę czasu jeszcze nam potrzeba do przyzwyczajenia się, że ta rzeczywistość wygląda inaczej. I muszę przyznać, że wygląda dużo bardziej dynamicznie i inaczej niż jak ostatnio się widzieliśmy na koniec poprzedniego sezonu politycznego.
I media są jednym z też z tego przejawów. I tak jak nie miałam wątpliwości co do tego, że jeżeli Bartłomiej Sienkiewicz idzie do Ministerstwa Kultury, to nie ze względu na własne <laughs> nazwisko, tylko ze względu na pewną stanowczość i wagę polityczną, jak również umiejętność podejmowania twardych, a często również kontrowersyjnych decyzji. I ja nie będę tutaj wchodziła w takie rozważania czysto prawne, czy to jest zgodne z prawem, czy nie, czy, ma prof- czy profesor Łętowska ma rację, czy może ktoś inny.
Profesor Piotrowski na przykład.
No, na przykład przyznam, że akurat interpretacja profesor Łętowskiej, że to trzeba małymi gałęziami, małymi takimi wiązkami próbować to rozwiązać i tam, gdzie jest podstawa prawna do zaczepienia się, należy ją wykorzystać. Jest mi ta interpretacja bardzo bliska. Natomiast cała uwaga właściwie jest skupiona na tym, co robią rządzący, że oni zrobili to tak czy inaczej, delikatnie czy nie delikatnie, zgodnie z prawem czy niezgodnie z prawem. Widzę tutaj pewną schizofrenię również wśród nas oceniających, opisujących rzeczywistość. Zaraz do tego jeszcze przejdę, jeżeli będzie taka wola.
Mm.
Natomiast w ogóle nie zatrzymujemy się nad tym, co robi partia opuszczająca władzę. Powiem szczerze, że nadal nie do końca mieści mi się to w głowie i ja nie chcę tego akceptować, więc dlatego mi się nie mieści w głowie. Po pierwsze, marsz na telewizję, obrona jak reduty, pachniało to rebelią z szóstego stycznia na, na Kapitolu.
Mm.
Oczywiście pachniało, a nie było dokładnie to samo, zwłaszcza że tam był to ruch oddolny, inspirowany, podsycany przez władzę. Tutaj jest to ruch odgórny z próbą wciągnięcia dołu, dołów czy, czy
Które się niespecjalnie interesują ci ludzie tym.
niespecjalnie się interesują, niespecjalnie też to widzą, niespecjalnie czują, a interwencja posła Jońskiego i ukazanie zarobków w mediach państwowych przez osoby tam pracujące, no dodatkowo jakby to osłabia. Ale to nie oznacza, że to ustało. Po pierwsze, interwencje poselskie wykroczyły poza prawa tych interwencji, przybrały jakieś absurdalne wymiary.
Mm.
Po drugie, mamy dzień piątego stycznia i na dzisiaj budynek telewizji publicznej na Placu Powstańców nadal jest zajmowany, żeby nie powiedzieć okupowany przez partię opozycyjną czy przedstawicieli partii opozycyjnej. Bez przerwy jest tam chyba co najmniej kilkoro, znaczy nie chyba, jest kilkoro posłów właśnie na takiej interwencji i oni to za, za, zablokowali.
Mm.
No, po prostu jakieś absurdum. Doszło do, do, do absurdu, są tam w trybie rotacyjnym non-stop. No, o czym my mówimy w tym? Były premier, o, osoba odpowiedzialna za państwo okupuje budynek telewizji publicznej. Co to ma wspólnego z interwencją poselską?
No ja zwracam uwagę na jednak dwie rzeczy. Znaczy pierwsze, znaczy